And this cycle of birth and death is the answer to our desires.
I ten cykl narodzin i śmierci jest odpowiedzią na nasze pragnienia.
You will come back into this world as long as you have a desire to overlord and to enjoy the material body.
Będziemy wracać, czy będziecie wracać do tego świata ponownie właśnie w tym cyklu, tak długo jak będą istnieć pragnienia cieszenia się, czy ciesz-, pragnienia panowania i overlord nature.
Exploit.
<clears throat> Cieszenia się panowania nad, wy, wy, wykorzystywania, eksploatowania natury.
So therefore, uh, we are seeing that God has given us a very wonderful ability.
Widzimy zatem, że Bóg dał nam taką wspaniałą e, e, umiejętność.
That ability is the greatest of all decisions which a man can make.
Ta zdolność jest jedną z takich najwspanialszych, może należy do najwspanialszych decyzji, jaką człowiek może podjąć.
It is the exercise of the highest degree of freedom.
Jest to takie <clears throat> e, ćwiczenie, naj, e, ćwiczenie się w wolności, w najwyższym e, stopniu wolności.
It is that which can change everything in a moment.
Jest to to, co może zmienić wszystko w, w chwili.
It is that which accompanies us from the very birth. It is that which accompanies us from the very birth.
Jest, jest to coś, co towarzyszy nam już od samych narodzin.
It is the greatest power of defending ourselves.
Jest to największa siła, e, czy największa moc e, <clears throat> e, bronienia się, samoobrony.
It is the power to believe.
Jest to moc wiary.
Believing is something so wonderful.
Wiara jest czymś tak wspaniałym.
By the power of belief, we can go through this life with full expectation of encountering the positive aspect of our existence.
I to mocą wiary możemy przechodzić przez całe życie w nadziei, że spotka nas coś pozytywnego.
Now, belief is a phenomena which has so many different subdivisions.
Oczywiście wiara jest zjawiskiem, które ma jakby wiele różnych aspektów.
Healing through the faith system, the belief system,
Leczenie poprzez system wiary
It is when you address that problem which you have and you find out that belief which can cure you from that difficulties.
Ten system polega na tym, że znajdujemy na odpowiedni rodzaj choroby taki rodzaj wiary, który może nas z tej choroby uleczyć.
In order to eat,
Aby jeść,
you have to believe that the food is not poisoned.
musimy uwierzyć, że to jedzenie nie jest trucizną.
In order to breathe,
Aby oddychać,
you have to believe this is not poison which you're going to breathe.
musimy uwierzyć, że to, co wdychamy, nie jest trucizną.
In order to walk,
Aby iść,
you have to believe that the floor which you're going to step on is able to sustain your weight.
musimy uwierzyć, że <clears throat> ta podłoga, na którą postawimy stopy, wytrzyma naszą wagę.
In order to study, you have to believe that you will be able to make good use of what you're studying.
Aby uczyć się, aby podjąć naukę, musimy wierzyć, że wykorzystamy tą wiedzę, wykorzystamy wiedzę, którą nabędziemy.
In order to get married,
Aby się ożenić bądź wyjść za mąż,
you need a lot of faith.
trzeba bardzo dużo wiary.
Because you can see on the nose of a man or a woman how good or how bad she's going to be.
Zostawię...
You can't, you cannot see on the nose.
Dlatego, że patrząc się tylko na nos swojego wybranka czy wybranki, nie możemy zobaczyć, co będzie później.
You have to look in his eyes
Musimy popatrzeć w oczy
and you have to think,
i pomyśleć,
will I believe what this man is saying?
czy ja uwierzę, co ten mężczyzna mówi?
Will I put my life into his hand?
Czy ja złożę moje, moje życie w jego ręce?
So you have to believe in him or her.
Więc musimy w ten sposób musimy uwierzyć w niego bądź w nią.
You can never marry without belief,
Nigdy nie, nie poślubimy nikogo bez, nie mając wiary, bez, nie mając zaufania.
without trust. And it just goes on like that everywhere.
I to dzieje się analogicznie wszędzie.
In order to vote for a politician,
Aby głosować na jakiegoś polityka,
you have to believe in him.
musimy w niego wierzyć.
He will do what he says.
On zrobi to, co mówi.
If you know he's not gonna do what he says and he's gonna do great harm to everybody, then why should you vote for him?
Jeżeli, wiem, jeżeli nie wierzymy w to, co powie i yy, <clears throat> prawdopodobnie skrzywdzi kogoś, to dlaczego mielibyśmy na niego głosować?
When you go to a shop, you believe that the product is good.
Gdy idziemy do sklepu, wierzymy, że produkt, że towar, który kupujemy, jest dobry.
If it says made in Japan,
Gdy jest na nim napisane Made in Japan, zrobiono w, <clears throat> zrobione w Japonii,
then you believe, oh yes, made in Japan and not made in Lithuania.
no wówczas wierzymy, że nie jest to zrobione na przykład na Litwie.
<laughs> Like this, everywhere, every step in life is believing.
Więc jakby wszędzie, na każdym kroku w życiu spotykamy się z wiarą.
Some things you can verify,
Oczywiście pewne rzeczy można zweryfikować,
but very few things.
ale niewiele z nich.
Usually we don't have time to verify.
Zazwyczaj nie mamy czasu, by coś sprawdzać.
We just have to believe.
Musimy po prostu uwierzyć.
<laughs> So, it's a very curious situation.
To jest taka osobliwa sytuacja.
Belief is such a powerful agency.
Wiara jest tak silnym czynnikiem.
So what about our soul?
Co więc z naszą duszą?
What about the alma mater, the Atman,
Co, cóż z alma mater, cóż z, at, ama, z Atmanem?
the top issue, the platform of our existence,
Tym e, najwyższym, e, tą najwyższą kwestią, tym najwyższym poziomem naszej egzystencji.
the essence of all studies,
Esencją wszelkich nauk.
the psyche,
Psychę.
the, the knowledge of consciousness?
O, wiedza <clears throat> o świadomości.
In order to know about that,
Aby dowiedzieć się coś na ten temat,
you also have to use faith.
również trzeba posługiwać się wiarą.
These things are more subtle than food and drink and air.
Te zagadnienia są subtelniejsze niż pożywienie i
More subtle than, yes, the...
niż, niż, niż pożywienie i powietrze,
But the principle is the same.
ale zasada jest taka sama.
You have to believe it.
Trzeba w to uwierzyć.
Now you listen to my words.
No, teraz słuchacie tego, co mówię.
Now you can believe what I say.
Możecie uwierzyć w to, co mówię.
And you can say, no, I don't believe a word the guy says.
Albo mogę powiedzieć, nie no, nie wierzę ani w ani jedno słowo, które ten facet mówi.
I, I'm gonna escape from this.
Zaraz,
Escape, I'm gonna run away.
zaraz stąd po prostu wyjdę.
Or you may say, it sounds pretty interesting.
Albo myślicie, no, brzmi to całkiem ciekawe.
Let me listen a little bit more.
Może posłucham więcej.
What's gonna come next?
Co będzie dalej?
So faith to heal is that faith which gives you an understanding of the positive meaning of your existence.
Więc ta wiara uzdrawiająca jest ta wiara, jest tą wiarą, która daje takie pozytywne <clears throat> znaczenie czy sens naszej egzystencji.
And an information which is so incredibly positive
Jest to informacja, która jest tak niewiarygodnie pozytywna,
that it is reason enough to tolerate the negative side of life.
że jest na tyle dobrym powodem, by tolerować, znosić te negatywne strony życia.
I give you an example from the Vedas.
Podam wam przykład z Wed.
Sometimes our teeth
Czasem nasze zęby
bite our, our own cheeks.
gryzą nasze własne policzki.
Hmm, you know? Ooh, I bit myself.
Ugryzą się sam.
So then somebody says, what is the solution?
Ktoś zatem może powiedzieć, jakie jest na to rozwiązanie?
Well, we can take out all the teeth and this will not happen anymore.
Możemy na przykład wyrwać wszystkie zęby i już więcej do tego nie dojdzie.
But that proposal is not very popular.
Ale takie rozwiązanie nie jest zbyt popularne.
So you better tolerate that if I'm not careful, I'll bite myself.
Więc lepiej tolerować to, że gdy nie będę uważny, to sam się przygryzę.
So in the same way, in this material world, when you're in avidya,
Więc w ten sam sposób, gdy jesteśmy w tym materialnym świecie, w, znajdujemy się w awidii
then you are doing things wrong and you're getting some wrong or undesirable reactions.
i wówczas e, <clears throat> robimy e, złe rzeczy, niewłaściwe rzeczy i otrzymujemy niepożądane, niepożądane skutki.
But if you have faith in vidya, in true knowledge,
Ale gdy mamy wiarę w widię, w prawdziwą wiedzę,
Atma Vidya, so above all, the knowledge of the soul,
wiedzę zwaną Atma Widią, wiedzę o duszy,
or Deva Vidya, the knowledge of the divine powers,
albo o Deva Vidii, wiedzy o, o boskich mocach,
then we will be able to see the reality beyond the stage of day and night dream.
wówczas będziemy zdolni postrzegać rzeczywistość wykraczającą poza taki sen na jawie i sen w nocy.
Beyond the stages of consciousness like awake, sleep, deep sleep, dismay,
Więc poza takimi stanami świadomości w rodzaju snu, głębokiego snu, jawy i takiej, takiej rozpaczy,
The awakening of our transcendental consciousness, that is the topic faith can take us to.
Poza tymi stanami istnieje <clears throat> obudzenie naszej transcendentalnej czy transcendentnej świadomości i do tego tematu może poprowadzić nas właśnie wiara.
But to awaken your transcendental consciousness, you have to accept some informations.
A, ale żeby obudzić naszą transcendentalną świadomość, potrzebujemy pewnych informacji.
Like if you want to relieve your body sometimes,
Tak jak na przykład czasem musimy ulżyć naszemu ciału,
you have to go to the bathroom,
trzeba pójść do toalety.
whether you like it or not.
Bez względu na to, czy nam się to podoba, czy nie.
So we don't need so much faith for that, right?
Więc do tego chyba nie potrzeba nam zbyt wiele wiary, prawda?
But we learned it when we were small,
Ale nauczyliśmy się tego, gdy byliśmy mali.
that you have to go to the bathroom to relieve your body.
Więc aby ulżyć naszym potrzebom fizjologicznym, to trzeba pójść do toalety.
As a matter of fact, if a person has constipation or he cannot pass urine, that's a big problem.
Tak naprawdę, jeżeli ktoś ma, ma zaparcie bo, i nie, albo nie może wydalić moczu, to jest, zrobi się duży problem.
So in a similar way, when you want to enter to the world of Vidya, of true knowledge,
Więc podobnie, gdy chcemy wejść do, do świata widhi, czy, czy też prawdziwej wiedzy,
you have to agree to give up avidya.
musimy zgodzić się na to, aby porzucić awidię.
If you want to dry yourself,
Że jeśli chcemy się e, wysuszyć,
let's say you're in a swimming pool
powiedzmy, że jesteśmy na basenie,
and you're having cold, your body's getting very cold.
a ciało e, zrobiło nam się bardzo zimne,
Somebody's telling you, get out and dry yourself.
wtedy ktoś mówi, wyjdź z basenu i osusz się.
But he is a scientist.
A on jest naukowcem.
He says, no, I want to dry myself inside the pool.
Ale ta osoba w basenie mówi, będąca naukowcem, mówi, nie, nie, ja chcę się osuszyć, e, siedząc w basenie, w wodzie.